Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do pewnego przywódcy faryzeuszów, który go zaprosił: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy doceniali to, że jesteśmy w sposób wyjątkowy wezwani, wybrani. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy nieustannie wielbili miłosierdzie Boże. Maria, Maria, la shala harachelo. Święty Paweł podkreśla w liście do Rzymian, że dary Boże złożone w sercach wierzących i wezwanie Boże do świętości to jest nieodwołalne. Bóg nie zmieni tego, co już postanowił względem nas, względem ludzi wierzących, wybranych. I święty Paweł ukazuje niezwykłe działanie Bożego miłosierdzia. Bóg mówi przez świętego proroka i apostoła świętego Pawła, że poganie byli kiedyś nieposłuszni Bogu, ale dzięki Bożemu miłosierdziu z powodu nieposłuszeństwa Żydów stali się posłuszni Bogu, dostąpili miłosierdzia.
I Żydzi z powodu tego, że Bóg okazał miłosierdzie poganom, z tego powodu byli zawistni, zazdrośni. Ale Bóg chce także i Żydom okazać miłosierdzie, aby oni przyjęli zbawienie, które Bóg im daje przez swojego Syna. Więc niezwykłe jest działanie Pana Boga. Pan Bóg nawet wykorzystuje słabości ludzkie, nawet to, że Żydzi odrzucili Pana Jezusa dla dobra pogan, żeby oni przyjęli Pana Jezusa i oni Go przyjęli. Więc w tych kilku wersetach z tego listu świętego Pawła dowiadujemy się właśnie o tym. Niezwykłe działanie Boga, niezwykłe bogactwo łaski Boga, jaka niezwykła jest Jego wiedza i mądrość, jakie są niezbadane wyroki Pana i nie do wyśledzenia drogi, którymi prowadzi ludzi, szczególnie tych, których wezwał, wybrał. I tak samo i nas. Przecież Bóg prowadzi takimi drogami, że nie jesteśmy w stanie wyśledzić, jak to się dzieje, że Bóg prowadzi nas. I to drogami, które są dla nas nieznane, których nie rozumiemy, ale są najlepsze. Wydaje nam się, tak obrazowo mówiąc, że dobrze iść na przykład w prawo drogą życia, a Bóg mówi nie, idź na lewo, tam jest najlepiej. Ta, to jest ta droga, którą ci przygotowałem. Człowiek idąc potem prawą drogą, nie, nie tą, co Bóg chce, wtedy wybiera tą najgorszą, w której nie będzie Bożego błogosławieństwa i będzie tylko dużo zła. A więc jeżeli Bóg mówi idź na lewo, to mam iść na lewo. Chociaż wydaje mi się, że ta droga nie jest najlepsza. Może, że, może być tak, że wydaje mi się, że jest ona gorsza albo od tej na prawo. Więc to są takie porównania, obrazy mówiące o tym, że tam, gdzie Bóg chce, żebyśmy szli, tam mamy iść, poddać się wyrokom Bożym, Bożemu działaniu, Bożym myślom, bo to jest dla Niego, dla Jego chwały i dla naszego zbawienia, uświęcenia najlepsze. Więc nikt nie może powiedzieć, znam wyroki Boże, wyśledziłem drogi Boże. Nikt tego nie może powiedzieć, bo nikt tego nie zna, chyba że Bóg pozwoli komuś poznać Jego wyroki i wyśledzić Jego drogi, to co innego. Ale sam siebie nikt nie jest w stanie tego uczynić. Więc uwielbiajmy Bożą mądrość, Bożą wiedzę, bogactwa, którymi Bóg hojnie nam udziela. I nie martwmy się, bo Bóg prowadzi nas najlepszymi drogami, choć często bardzo trudnymi, ale najświętszymi, bo On jest na tych drogach.